Siemano spod mojego ogródka zimowego. No, chcieliście, co niektórzy, film z roślin. Co się dzieje obecnie? Tutaj jest temperatura w tej chwili 11 stopni. Tak, są potężne różnice temperatur. Na przykład 13 stopni do 14 dochodzi tu pod spodem, a u góry mogę mieć w tym czasie 30, nie? Teraz patrzcie, jak Maureli podrósł. Ło, panie. Aż się wygina, nie? No ale jeszcze się w miarę mieści. I tak trzeba doglądać co jakiś czas. Najważniejsze to jest cykas revoluta. Jak jego zapomnicie podlać, no kurde, za długo będzie miał sucho, to on zacznie po prostu z dnia na dzień żółte liście. Zamotałem. Żółte liście zaczną się robić od dołu. Wiecie, te pióropusze, nie? Także uważajcie. No i tak wlazłem i tak kontroluję. Paluchy wkładam do doniczek. No nie ma tragedii, jeszcze nie ma co podlewać. Trzeba czekać. Do tego końca grudnia powiedzmy. O, tu na wiosnę będę rozdzielał te. To są te. Musella lasiocarpa banan, nie? A tu jest mój umca umca pod spodem, który daje tego basu konkretnie. No i co? Nie muszę podlewać, wlazłem, sprawdziłem, wam powiem. Myślałem, że będzie trzeba. Bambusy też. Mam trochę zapasu. Ale to z wiosny, jak coś. Nie teraz, nie ma takiej opcji. Tu jeszcze, jak widzicie, stoją rośliny, o. Kolokazje te esculenta Giant, zobaczcie, jak podrosły, nie? Elegancko. I przyjrzywajcie się, gdzieś robaków nie ma na roślinach. Mumowce. Basio, patrzcie, jak podrósł. Jak mu liścia już, kurde, rozwijać chyba zaczyna liścia, czekaj. O, ja mu pomogę. Niedobrze, że rośnie, aczkolwiek z drugiej strony no trochę się ukorzeni, nie? Jak rosną liście, to znaczy, że się ukorzenia, taka prawda. A co tutaj mamy? O, wychodzimy spod tego mojego ogródka. Burdel trochę. Sikkimensis 2. Szmata. Na ziemię. Gumaczki na rybki. Może pojadę za godzinę, dwie, bo się zachmurzyło. No, kaktus. Wróć. Nie, to jest ten. Jak on się tam nazywał? Już zapomniałem. Miał zdechnąć, chyba się przyjął po obcięciu nogi. Pamiętacie, jak zgniło? I ma te liście cały czas, to może puścił. Nie wiem, tak się zastanawiam. No, maurelaski. Z tej tutaj kolokazja. Bambusik. I Vivax. Bardzo ładnie się trzymie. Tutaj banany Maureli. Zobaczcie, jak pociągnęły liście. Tam jeden to jeszcze, nie wiem, jeszcze z 1,5 metra i będzie do samego sufitu. No trochę za ciepło, ale nie chudną, nie? Nie podlewać, czekać, to ma wegetować. Tutaj mam czeremoje chyba. Mróz ją strzelił, ale zostawiłem specjalnie, chcę zobaczyć, czy sobie poradzi. Wiecie, o co chodzi, nie? Czyli czy puści po prostu liście, aczkolwiek trochę łodyga miękka. No ale mam zapas, o, tu też poobrywałem liście, ale przed przymrozkami. Nie, też ma podobne. No tam. Cytryna skierniewicka, widzicie w kwiateczkach. Wszystko czeka. U góry monstery, plus juka. Juka faka. I tak, z tamtej strony... A, idziemy jeszcze z tamtej strony wyjdziemy. Czekajcie.
Czekajcie, czekajcie. Golfik jaki brudny, kurwa. No ale co tu myć, jak tu cały czas, wiecie. Pogoda do dupy taka, nie? Arbuzy jem i wyrzucam, potem posprzątam, ja tak mam. Śnieg zejdzie i... Kurde, miałem schować tego świdra. O Boże, a potem pordzewieje, nie? Ty baranie. Dobra, wchodzimy z tej strony. Zobaczyć moje super zamykanie. Kolejna kolumna. Musi walić basem, nie? <clears throat> Dobra, tu położę. Śnieg se skapnie. O, i cyk. I elegancko. Wszystko gra. Z tej też roślinki sobie czekają. Figa i tak dalej. No i tak to siedzi wszystko, rozumiecie? Zimuje sobie tu, nie? No i tyle na tą chwilę z tych roślin. A nie, jeszcze mam... Czekaj, kurde, czekajcie. O, cyk. Ciepło nie idzie. Nie ucieka. Dołem trochę mi ucieka, ale miałem tam doszczelnić i nie douszczelniłem. Kibel dalej stoi. Miskanty zostały, bambusy jeszcze sobie czekają w donicach, nic im nie będzie. Jak będzie poniżej minus 10, to do obórki schowam. Tu połamało wszystkie miskanty, jak śnieg z dachu poleciał. I najlepsze jest to, że zielony był dach i już prawie nie ma żadnego zielonego, bo jak był mokry, to i jak zsuwałem, to te całe zielone, wiecie, zjeżdżało. Arundo Donax się trzyma. Zobaczcie, jak miskant leży, nie? Będę musiał to wszystko poczekać, aż opadnie, wstanie pościnać już, nie? Bo się połamał strasznie, strasznie naraz przez jedną noc dużo śniegu napadało, z 20 cm i stąd ten efekt, nie? O, i tu muszę wziąć ją, schować tą figę jeszcze, nie? No jubel tutaj jak co zimę w dupie to mam. Tyle. Słuchajcie, trzymajcie się, tak to wygląda obecnie. Do następnego. A ja bierę się za tą figę, nie?